Cześć, tutaj Ayse. Witam na moim kanale. Dzisiaj na tapecie mamy Turkish Dropa. Jest to jeden z moich ulubionych elementów, co na pewno wiecie, jeżeli mnie obserwujecie w mediach społecznościowych. Co do samego Turkish Dropa, będziemy potrzebowali ochraniaczy na kolana, maty do ćwiczeń, poduszek, może być to już łóżko, ja tutaj akurat nie mam, i kołdra. Albo coś miękkiego, co pozwoli Wam na <laughs> takie psychologiczne wsparcie. Natomiast musimy mieć do tej figury na pewno przygotowane ciało. Jeżeli macie rozciągnięty mięsień czworogłowy uda i potraficie zrobić mostek, Wasze plecy są elastyczne, nie będzie pewnie większego problemu, aby już ćwiczyć zejście na dół. Natomiast jeżeli nie czujecie się jeszcze komfortowo ani w mostku, ani w backbendzie i nie mamy elastycznych mięśni nóg, no to musimy się najpierw na tym skupić. Jeżeli chcecie poćwiczyć otwarcie klatki, mostek, backbendy, to zapraszam do mojego poprzedniego filmiku. Link umieszczę Wam w opisie. Co do samego rozciągania, zrobimy sobie 3 ćwiczenia na mięsień czworogłowy uda. Później przejdziemy do mostka i w końcu do finalnych ćwiczeń i prób. To zaczynamy. Trzymamy ciało w linii i mamy lekko napięty brzuch, po to, żeby nie powodować przeprostu w kręgosłupie lędźwiowym. Bierzemy sobie <laughs> rękę i chwytamy stopę, kolano do kolana, pamiętajcie, brzuch napięty i staramy się przyciągnąć piętę jak najbliżej. Jeżeli nie możecie przyciągnąć pięty do pośladka, trzymajcie ją w takiej odległości, w jakiej możecie, ale musimy pamiętać o tym, żeby kolano było przy kolanie. Jeżeli ciężko Wam z równowagą, to wyciągamy rękę do boku. I trzymamy tak 15-30 sekund. Jeżeli jesteście początkujące, nie mamy dobrze rozciągniętego mięśnia, to proponuję zacząć od 15. Ok, i teraz to samo na drugą nogę. Łapiemy, brzuch napięty, kolano do kolana i trzymamy.
To jest jedno z najprostszych ćwiczeń. Jeżeli nie czujecie nic tutaj, to znaczy, że Wasz mięsień jest już dość rozciągnięty, ale następne ćwiczenia na pewno będą bardziej ambitne i bardziej będą odczuwalne efekty. Ok. I jeszcze raz na prawą nogę. Trzymamy, trzymamy. Napinamy. Jeżeli potrzebujecie więcej powtórzeń, nie ma najmniejszego problemu, oczywiście działajcie. Ja nie będę się na tym skupiała, ja się skupię na tym, abyście wiedziały, jak po prostu to ćwiczyć i oczywiście możecie sobie zwiększać intensywność ćwiczeń według własnego uznania. I ostatni raz lewa. Najlepiej też jakbyście przed zaczęciem wykonywania tych ćwiczeń były już rozgrzane, ewentualnie możecie zrobić przed tym trening taneczny albo jakieś inne ćwiczenia, dlatego że będziemy przechodziły zaraz do mostka, więc już nie będzie czasu na rozgrzewkę. Ok, to było pierwsze ćwiczenie. Kolejne ćwiczenie, troszkę trudniejsze. Robimy sobie wykrok, lewa noga na macie, prawa jest ugięta. I teraz tak, ustawiamy się. Pamiętajcie tylko, żeby prawe kolano nie wychodziło poza linię palców. Klatka otwarta, brzuch napięty, żebyśmy mogły utrzymać równowagę. I teraz łapiemy sobie prawą nogą za lewą stopę. Hop. I staramy się ją przyciągnąć do pośladka. I trzymamy około 30 sekund. Pamiętajcie, żeby mieć brzuch napięty. Jeżeli puścicie brzuch, będzie Wam ciężko utrzymać równowagę. Patrzymy przed siebie. Ciało aktywne. Przyjemnie, prawda? Ok. I teraz zmieniamy sobie nogę. Lewa idzie do przodu, prawa idzie do tyłu. Napinamy ciało. Łapiemy teraz lewą ręką za prawą stopę i staramy się przyciągnąć piętę do pośladka.
Jeżeli macie możliwość, możecie oprzeć się o ścianę, będzie Wam wygodniej, bo ważne jest to, żeby rozciągać mięsień. Fajnie, jeżeli będziemy pracowały jeszcze nad balansem, ale możemy sobie jak najbardziej tutaj pomagać. Ok. I teraz ostatnie ćwiczenie. Myślę, że ono jest najbardziej takim ćwiczeniem, które da nam największe efekty. Siadamy sobie i odchylamy się na tyle do tyłu, na ile możemy, tylko też pilnujemy tego, żeby nie robić przeprostu w kręgosłupie i staramy się jak najniżej położyć. Pamiętajcie tylko o tym, żeby kolana były na podłodze. Brzuch napięty. Jeżeli dacie radę, to wytrzymajcie w tej pozycji minutę. Jeżeli nie dacie rady, no to oczywiście krócej, ile możecie, ale minimalnie dobrze by było, jakby to było około 30 sekund. Na pewno czujecie, jak wszystko pięknie się rozciąga. Dodatkowo rozciągamy też stopę, co jest bardzo ważne, bo z doświadczenia <laughs> wiem, że często ta część jest nierozciągnięta, więc tutaj w tym ćwiczeniu to również jest bardzo ważne. A jest to też bardzo potrzebne do Turkish Dropa, bo jak wiemy, będziemy prawie w takiej pozycji. I trzymamy. Starajcie się wytrzymać, oddychajcie, wdech, wydech. Regularnie, jeżeli czujecie napięcie, starajcie się wziąć głęboki wdech i przytrzymać. Jeżeli już czujecie, że nie możecie, to starajcie się lekko poluzować i wejść do pozycji, w której poczujecie lekkie rozciąganie. Zawsze jak się rozciągacie, pamiętajcie, żeby nie doprowadzać do bólu, a do poczucia po prostu rozciągania mięśni. Ok, myślę, że tyle wystarczy. Możecie też sobie od razu przejść do pozycji dziecka, żeby trochę odpocząć.
Ok, to są ćwiczenia, które należy wykonywać w celu rozciągnięcia tych partii nóg. Natomiast teraz przejdziemy sobie od razu do robienia mostka. Zacznijmy sobie od samych dłoni, tak? Staramy się też tutaj rozciągnąć, bo ręce są nam bardzo potrzebne, <laughs> żeby się utrzymać. I teraz druga strona. Powtórzcie sobie to tyle razy, ile potrzebujecie. Ok, i teraz druga ręka. Najpierw zewnętrzna część i teraz część wewnętrzna. Ok, i odkładamy ręce wewnętrzną częścią przed siebie i staramy się trochę odchylić do tyłu. Ładnie czujemy, jak nasze mięśnie leciutko się rozciągają. Dlatego też powiedziałam, żebyście wykonały sobie jakiś trening przed tymi ćwiczeniami, bo nie należy rozciągać się na sucho, że tak powiem. Dobrze, kiedy mięśnie są do tego rozgrzane i przygotowane. Ok, rozluźniamy i zrobimy sobie kilka razy mostek, tak żeby rozgrzać sobie plecy. Uwaga, kładziemy się na macie, ręce kładziemy za siebie, wchodzimy, możecie najpierw oprzeć się na głowie i się podnosimy. Starajcie się wyprostować ręce, otworzyć klatkę jak najbardziej możecie i trzymamy. I odkładamy. Hop. Możecie przejść do pozycji rolowania, żeby chwilkę odpocząć, żeby było przyjemnie. I jeszcze raz. 5 głębokich wdechów i wydechów. Podpieramy się na głowie, jeżeli macie potrzebę, i do góry. Możecie przesunąć ręce bliżej nóg i prostujemy ręce. I wdech. Ok. I wracamy. I znowu. Kolana do siebie, do klatki i rolujemy.
I ostatni raz. Jeżeli macie potrzebę, chęci, zachęcam do większej ilości ćwiczeń, ale tak do filmiku myślę, że 3 razy nam wystarczy spokojnie. I do góry, hop, hop, poprawiamy się, otwieramy klatkę, ręce prostujemy i trzymamy. Pamiętajcie, brzuch wciągnięty. I wracamy. Hop. I ostatni raz rolowanie. Ok. Kładziemy się na bok i podnosimy. Jesteśmy w części finalnej i zaczynamy od najważniejszych rzeczy, mianowicie od ustawienia stóp. Więc tak, stopy i kolana muszą być skierowane na zewnątrz po to, żeby w przypadku zejścia w dół nie uderzyły <laughs> się o siebie. I kolejna rzecz, trzymamy napięty brzuch i otwartą klatkę. Cały ciężar w przypadku zejścia będziemy opierały na wewnętrznej stronie stóp. Hop, ciach. Ok, i teraz przygotujcie sobie jakiś zabezpieczacz, <laughs> który będzie Was chronił. Może to być łóżko albo poduszki, tak jak ja. I teraz tak, ja Wam najpierw pokażę bez poduszek. O co dokładnie chodzi? Chodzi o to, że kiedy będziemy wychylały się do tyłu, cały ciężar jest skierowany do wewnątrz. Napinamy brzuch i się odchylamy. O, słoneczko świeci. I góra. Ok? I teraz to samo będziemy robiły. Możecie sobie rozłożyć ręce, będzie Wam wygodniej. I będziemy próbowały położyć się na tych poduszkach. Ciach. I góra. I jeszcze raz. Dół. I góra. Jeżeli czujecie, jak dotykacie, to już jest duży sukces. I teraz postaramy się jeszcze mocniej dotknąć plecami. 5, 6, 7 i dół. I góra. Jeszcze raz. Dół.
I góra. I to jest Wasz pierwszy etap, czyli chcecie położyć się i dotknąć plecami Waszego zabezpieczenia. W moim przypadku są to poduszki. I teraz próbujemy zrobić Turkish Dropa, kładąc się całkowicie na ziemię. Ja użyłam kołdry, ale możecie, jeżeli kołdra to jest za mało, możecie położyć sobie jeszcze poduszki. Ja już nie brałam, bo moja rodzina i tak się na mnie dziwnie patrzyła, kiedy mówiłam, że potrzebuję kołdry do ćwiczeń, <laughs> kiedy ją zabierałam. Więc możecie zrobić tutaj sobie naprawdę taką większą wysepkę. Chodzi o to, że kiedy na początku się kładziecie, to czujecie, że macie miękko i że nic Was na pewno <laughs> nie zaboli podczas upadku. Tutaj od razu też Wam powiem o głowie, bo zapomniałam Wam powiedzieć, zrobię sobie też tylko tutaj miejsce. Wracając, o głowie, nie odchylajcie głowy do tyłu, głowa jest równo z kręgosłupem, tak? To jest też bardzo ważne. I teraz pamiętamy, robiłyśmy na poduszkach, więc robimy to samo. Ciach i góra. Musimy poczuć się bezpiecznie. Ja zrobię w drugą stronę, bo tam mi świeci słońce w twarz. Musimy poczuć się bezpiecznie. W związku z tym schodzicie do dołu i się podnosicie. I teraz staracie się te leciutko już schodzić coraz niżej, aż zejdziecie całkowicie do dołu. Hop i hop. Ok. To był Turkish Drop rozłożony na części. Teraz będziemy się starały zrobić go za jednym razem, czyli nie schodząc na początku na kolana i dopiero klatka, a staramy się opaść jednocześnie nogami i klatką. I 5, 6, 7 i raz. Hop. I góra. Pamiętajcie też, żeby uważać na głowę, żeby głowa była asekurowana przez Was i szła ostatnia. I teraz tak, możecie zrobić Turkish Dropa, zatrzymując się i otwierając klatką, czyli takiego bardzo, bardzo otwartego na zasadzie raz I teraz odchylacie na końcu głowę. Lub możecie zrobić Turkish Dropa, gdzie schodzicie całkowicie do ziemi całym ciałem. 5, 6, 7 i raz. Ciach. Właśnie tak. Popróbujcie sobie kilka razy i tak jak mówię, jeżeli nie czujecie... O, cała kołdra się <laughs> zeszła. Jeżeli nie czujecie się jeszcze pewnie, możecie sobie poukładać tutaj poduszki, na przykład jedną poduszkę. Hop i upaść na tą jedną poduszkę. Czyli kiedy jesteśmy tutaj i schodzimy, jest raz. I od razu będziecie czuły się bardziej komfortowo. Nie ma nic i to jest najtrudniejszy moment, gdzie musimy przełamać barierę strachu i po prostu zrobić figurę na normalnej powierzchni. Więc będziemy próbowały zrobić sobie to najpierw powoli z zejściem, a później dopiero na raz, na takie bam. Ok, to zaczynamy. Finalne zasady, tylko przypomnę jeszcze raz. Ciężar ciała opiera się na wewnętrznej części stóp, kolana idą na zewnątrz, stopy na zewnątrz, brzuch napięty, klatka otwarta, głowa równo z kręgosłupem. Ok, próbujemy. Jesteśmy. Otwórz klatkę, napnij brzuch, stopy na zewnątrz i idziemy. Raz, dwa, trzy, cztery. Na spokojnie. Ok, i wstajemy. Nie było to najlepsze wstanie, <laughs> ale ważne, że się wygrzewałam. Co chciałam Wam jeszcze powiedzieć? Chodzi o to, że jak macie skarpety, to będzie Wam trochę lepiej, bo nie będziecie czuły oporu i nie zdrapiecie sobie też skóry. Mamy tutaj dość delikatną skórę, więc łatwo o zadrapania. A jak macie tępą podłogę jak ja, to będziecie czuły taki opór. Ok, próbujemy jeszcze raz. Jeszcze raz, a teraz spróbujemy po prostu zejść sobie na raz. Tylko pamiętajcie, że Wy dopiero schodzicie na raz, kiedy macie perfekcyjnie opanowaną technikę na miękkim podłożu. <laughs> 5, 6, 7 i raz.
Ciach. I ogólnie pozycja, z jaką wychodzicie, to nie jest ta, którą ja zrobiłam przed chwilą, tylko najlepiej z odchyleniem głowy. O, i bardzo ładnie. Ciach. Ok, ładnie wstajemy i przodem. I teraz tak, zrobimy to sobie jeszcze raz, łącząc to w taką kombinację taneczną. Zrobimy sobie 4 obroty. Ja zrobię z włosami, to jest mój ulubiony element dodany do obrotu, natomiast Wy możecie normalne. Będziemy sobie robiły raz, dwa, trzy, cztery i będzie akcent, akcent, ręce i Turkish drop, ok? Spróbujmy. 5, 6, 7 i raz, i dwa, i trzy, i cztery, i ciach, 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 bam. Okej, <laughs> żyję, nic mi nie jest. Mam nadzieję, że i Wy żyjecie. I że Wam się udało. Dajcie sobie też czas oczywiście. Nie musicie być tu w tym miejscu, jeżeli zaczynacie, na pewno nie będziecie w tym miejscu, jeżeli dopiero zaczynacie swoją przygodę, ale nie poddawajcie się, bo jedyne, co mogę Wam powiedzieć, to trening, <laughs> trening, trening i na pewno się uda. Nie ma niestety żadnych cudów ani dróg na skróty. I żebyście pamiętały o bezpiecznych, ważnych aspektach, tak? Nie starajcie się po prostu zejść byle zejść, ale trzymać całą technikę za każdym razem. Mam nadzieję, że się podobało, że udało się zrobić, bądź uda się zrobić i że ten filmik doprowadzi Was do Waszego celu. Buziaki! Pa, pa! Powodzenia!